Cięta rozmowa w Radiu Rekord.
Dzień dobry. W dzisiejszej ciętej rozmowie Radia Rekord naszym gościem jest posłanka Prawa i Sprawiedliwości Anna Kwiecień.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam państwa.
Pani poseł, z różnych źródeł wiemy, że wraz z posłem Koalicji Obywatelskiej Konradem Frysztakiem macie dołączyć do tajnych służb. Podobno chcą z was zrobić agentów pokroju Jamesa Bonda.
Wie pan, oczywiście
Musieliście chyba przejść jakiś test sprawnościowy.
były bardzo intensywne przygotowania.
I jak wam poszło?
Udało nam się przejść pierwszy etap, drugi etap.
Jak w ogóle wyglądał taki test? No bo domyślam się, że to był taki tor przeszkód, a pani z posłem Frysztakiem musieliście go przebiec, wokół was pewnie wybuchy granatów, strzały z karabinu.
Powiewały flagi biało-czerwone, dużo było emblematów. Była taka przepychanka i tam były skandowane słowa bardzo wulgarne.
Krzyczeli na was. Pewnie was psychicznie chcieli wykończyć. Podobał się pani ten test?
Przepraszam, że tak powiem, ale mam krótką odpowiedź, nie podobał mi się
No i kiedy zaczynacie z posłem Frysztakiem swoje tajne misje?
w przeciągu, nie wiem, może miesiąca,
A ja z kolei słyszałem, że wcześniej.
za 2 tygodnie.
A widzi pani, chciała mnie pani w pole wyprowadzić. No pewnie takich rzeczy was uczyli na tym kursie dla tajnych agentów. No to sprawdźmy pani umiejętności. Wyobraźmy sobie, że dostaje się pani w szpony wroga narodu, który chciałby z pani wyciągnąć największe tajemnice państwowe. Możemy taki test zrobić?
Zróbmy, odkryjmy karty.
Dobrze, to zaczynamy. Na początek łatwe pytanie. Gdzie mieszka prezes?
Nie, nie wiem.
Pan prezes posiada psa czy kota?
Nie wiem i nie odpowiem panu tego, nie znam tego tematu.
Dobra pani jest. Idziemy dalej z tymi tajemnicami państwowymi. Gdzie prezes lubi spędzać wolny czas? Gdzie lubi jeździć na wakacje?
Nie, tutaj nie jestem w stanie odpowiedzieć panu na to pytanie.
No, <laughs> muszę przyznać, że jest pani niezła. A proszę powiedzieć, kto ma najdłuższy nos w rządzie?
W tej chwili trudno mi odpowiedzieć na to pytanie. Nie bardzo znam szczegółów.
No to ostatnie pytanie. Prezydent podpisuje ustawy niebieskim czy czarnym długopisem?
Ja tutaj powiem panu w ten sposób, że w tej chwili zaawizował mi pan pewien temat, który jest do przeanalizowania i umówmy się w ten sposób, że na następnym spotkaniu tutaj pan znowu mi zada pytanie, a ja spróbuję na nie odpowiedzieć.
Dobrze, dobrze, to ja zostawiam pani to awizo. Muszę przyznać, że jest pani znakomita. Życzę powodzenia na tych tajnych misjach razem z posłem Frysztakiem. Naszym gościem była poseł Prawa i Sprawiedliwości Anna Kwiecień. Dziękuję za wizytę w studiu.
Dziękuję.
Oby z tego duetu tajnych agentów nie zrodził nam się tylko duet pokroju Bonnie i Clyde.
Cięta rozmowa Radia Rekord.
Program ma charakter satyryczny. Prezentowany wywiad nigdy nie miał miejsca.